Zima zbliża się wielkimi krokami, a u Andrzeja Onopiuka nie ma mowy o odpoczynku. Rolnik właśnie przygotowuje miejsce pod nową inwestycję na swoim podwórku. Z pomocą Jarka prace sukcesywnie poruszają się do przodu, a niebawem zobaczymy efekty zmian, dzięki którym sprzęty rolnicze będą stały w jednym miejscu. Co się będzie działo u Andrzeja z Plutycz? To dopiero rewelacje. Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję. Widzowie od kilku lat z zapartym tchem śledzą losy rodziny Onopiuków z Plutycz. Wielu często łapało się za głowę, kiedy widzieli rolnika i ojca mieszkającego w opłakanych warunkach. Doskonale pamiętają słynne błoto i niszczejące sprzęty stawiane w różnych miejscach pod gołym niebem. Wraz z kolejnymi edycjami programu Rolnicy Podlasie u Andrzeja zaczęło zmieniać się praktycznie wszystko. Błoto zniknęło, a na podwórku położono kostkę. W domu nareszcie pojawiła się łazienka. Do budynku dostawiono kotłownię, w której niebawem ma stanąć piec, a już od jakiegoś czasu na dachu dobudówki zainstalowana jest fotowoltaika. To wszystko działo się na oczach Polaków, którzy byli pod wrażeniem tak szybkich zmian w krótkim czasie. Andrzej Onopiuk także przeszedł metamorfozę. W tym roku odwiedził barbera i dokonał zmiany fryzury, jednak wielu dobrze pamięta, że rolnik obiecał wstawić sobie brakujące zęby do końca tego roku. Czy zdąży, zanim grudzień minie? Już jakiś czas temu na kanale Gienek i Andrzej Plutycze pojawił się film, w którym Jarek Onopiuk oczyszczał teren pod budowę wiaty dla sprzętów Andrzeja. W tym celu musiał wyciąć gałęzie rosnące pod płotem i wysoką trawę. To trzydzieści metrów aż ma być długości. Wyszły trochę zmiany, bo mieliśmy stawiać tam, gdzie kaczki się kąpią, ale decyzja zapadła tu, gdzie jest wyżej, żeby kombinować z tą wiatą. Jak z firmą się dobrze dogadamy, powiedział Jarek. W kolejnym filmie Andrzej zabrał się za rąbanie wyciętych przez brata gałęzi i szykowanie pęczków, które po wyschnięciu będą służyć do ogrzewania pokoju Gienka. Rolnik rąbał je siekierką, mimo że w tym roku zainwestował w rębak do gałęzi. Ja po staremu robię. Ropa droga, żem chciał zaoszczędzić, stwierdził Andrzej, kiedy brat wspomniał o rębaku. Podobnie jak przy innych pracach modernizacyjnych w obejściu Onopiuków, tak i tym razem rolę głównego nadzorcy nowej inwestycji przejął Jarek. A co tym razem ma powstać?
Od dawna komentujący zwracali Andrzejowi uwagę na brak pomysłów i rozwiązania dla niszczejących sprzętów rolniczych, które rolnik posiada. Jak dotąd nie było możliwości, aby wszystko wstawić pod dach. Teraz ma się to zmienić. W ciągu paru dni powstanie hala, do której Andrzej schowa nie tylko sprzęty, ale i siano w belach. Hala w Plutyczach ma powstać w ciągu zaledwie trzech dni, choć internauci twierdzą, że takowa już pojawiła się na tyłach podwórka Andrzeja. Najważniejsze, że sprzęty już nie będą stać na dworze cały rok, a pod zadaszeniem.